I zobacz te.
Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Patrz, pobiłem nowy rekord.
Ja, a pa jaką sobie nową gierkę kupiłem.
A ty jak to myślisz, fajnie?
No, a ja sobie pobiłem rekord w skokach. Patrzcie, patrzcie, jaka szopka. Cała w białych kropkach.
Mam skrzydełka z różowych piór. I tatusiek muszą moc. I fartuszek złoty wzór. Białe wstążki i lajstoki.
Gdzie idziecie?
Nie do szopki. A to
A to kto? To diabełek.
Nos ma czarny jak węgielek.
Dajcie mi piórka ze skrzydełka. Jedno piórko dla diabełka.
Nie dam.